Ech, pozornie zwykły dzień w placówce medycznej. Ja jestem DeeLey i zapraszam was bardzo serdecznie do odcineczka z gry Dead by Daylight. Gramy sobie kanibalem, ponieważ mamy misję na kanibala właśnie, żeby zabić, przepiłować kilku ludzi. Widziałem tutaj gościa, ale chcę tego zdobyć. Dobra, ten ma sprint, to już widzimy. Wydaje się, to, coś mu to da. Miejmy nadzieję, że nie. Dobra, zniszczmy paletę, pobiegł w lewo. Nie oddalił się jakoś dość daleko też. Koleżko, bo pogadamy inaczej, ty i moja piła. Koleżko! Dobra, w sumie niszczy te palety. I co to miało być, chłopie? Okej, dobra, jestem spowolniony przez to. Dobra. Dobra, spoko. Ja na razie go gonię, żeby po prostu palety zrzucił wszystkie, które nie są potrzebne tak naprawdę. Dobra, git. Trickster Simp, o Boże. Proszę cię, nie. Oki. Dobra, no i przepiłowany i bardzo pięknie. Żebym go przepiłował nieco szybciej, to by nie zrobili tego generatora, bo by był zablokowany. A tak to no trudno. Zrobili jednego generatora, jedno wiszenie jest. My pójdziemy zobaczyć generator. Tam był ktoś, okej. <laughs> Okay. Dobra. Ten meczek się naprawdę zapowiada dość dobrze, mi się wydaje. Okej, gonimy cię. No i co zrobisz? Po prostu uciekniesz sobie dal- nieco dalej. O kurde, tu nie było przejścia, Boże, Boże. <laughs> Ale dostała! Wow. Idealnie na, na koniec. No dobra, ucieknie. Nie, nie ucieknie! <laughs> Co to było? Oh my god, dwie pieczeni na jednym ogniu, jak to mówią. I to Trickster Simp! Dobra, skopmy sobie generator, żeby się już degresował. Oj, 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 oj. Dobra, żeby się już psuł.
I pięknie. I lecimy z tematem. Ale dobrze wiemy, że jeden chociaż może robić te bomby wybuchowe. Chociaż czy on by wziął naprawdę mm, umiejętność od Leona, żeby robić bomby błyskowe, granaty? Nieco wątpię w to. Ale co mi tam oceniać, nie? E, w ogóle kiedyś naprawdę myślę, czy nie zrobić odcineczka mm, z losowymi perkami, bo znalazłem fajną stronę do tego, z której nawet używa bodajże Not Odstarf. Ten zagraniczny, dość taki dobry gracz w D B D. Dobra, skopmy go, żeby się psuł już. A my i tak widzimy, gdzie on biegnie. No tego troszkę tutaj odetniemy. I on pobiegł w lewo. O dziwo. No dobra. A dobra. Co ten chłop robi? On jak bot biega. Naprawdę. O Boże, to jest to miejsce. Ej, zrobili teraz normalne przejście tutaj, widzicie? Teraz jest normalne przejście tam. Dobra. Tutaj jest bardzo dużo tych przeskoków, które naprawdę utrudniają grę. Aj, karamba, dobra. Mogłem go uderzyć jednak. A, dobra, to teraz to nie ma sensu już go tam ścigać dalej. Musimy generatory zobaczyć. Ale naprawdę mnie to zaciekawiło, że tu jest teraz normalne przejście. Bo kiedyś tutaj był tylko przeskok i jak morderca tutaj kogoś gonił, to naprawdę miał przerąbaną sytuację. No widzimy, że tam w, w, w kącie robią też generator. W takim razie my się też tam udamy. Na górę nikt nie pobiegł. Okej. Okej. Było warto. Dobra, przepiłujmy to od razu. I wróćmy do generatora, żeby go, żeby go nam nie zrobili po prostu. Tu nie ma przejścia jak zwykle. Nienawidzę takich właśnie pokrętnych map. Dobra, nikogo tu nie ma. Spoczko. Na górze ktoś jest, okej. To my się dostaniemy tam na górę.
Gdzieś tutaj on był. Przynajmniej tak mi się wydaje. Kurde, no robią te generatory, bo się rozproszyłem za bardzo. Aj, karamba. Dobra. Ten generator nietyknięty. Ale tu widzę, że ktoś biegł. Bardzo dużo śladów tu jest. Boże, no nienawidzę tej mapy. Ona jest tak nie pod killera, mam wrażenie. Ta mapa to jest degenerat po prostu. Aj, karamba, dobra, nieważne. Trochę zepsuty mecz, no nie ukrywam. No i znowu ta zasrana mina, no nie, no ludzie, proszę was. Dobra, ładnie. Dobra, uciekaj sobie, ja muszę powiesić kogoś. Dobra, lećmy z tobą. Dobra, tu jest najbliższy w ogóle hak. Dlatego też ciebie tu podnio- powiesimy po prostu. No i dupa, został mi jeden generator, ostatni. Aj, karamba. No i co się stało, że on go nie przeciął? No co się stało? Dobra, mam cię, cwaniaczku, wow. Donald Duck. Nie wiem, co chłopie chciałeś zrobić, ale naprawdę ci to nie wyszło. No i karamba.
No, nie, no to jest czasami taki dziwny w ogóle tutaj hitbox. Ja mam wrażenie, że jestem nieco dalej od palety, a ja naprawdę dostaję w nią w ryj. No, nie powinno tak być w tej grze, mi się wydaje. Ech, dobra, musimy wycofać się teraz. Oni bardzo szybko się leczą, naprawdę. Dobra, to ją ładnie tutaj wzięliśmy właśnie. Podnieśmy ją. I tak samo do tego rogu ją zanieśmy. Jestem ciekaw, jak nam naprawdę pójdzie. Ten generator teraz jest priorytetem tutaj. Dobra, nie ma... No i znowu ta mina, no ludzie, proszę was, Jezus. To jest tragedia jak dla mnie. No cholipka, ludzie, proszę, no. No przestań już piłować, nie masz co piłować nawet. Ajajaj. Musimy skopać generator. No i co ja mam zrobić w takiej sytuacji, jak tu nawet przejścia nie ma, żeby przejść od razu tutaj. Jest tylko ten przeskok, no. Ach, god damn it. No i co, znowu mina? Nie, tym razem nie. Dobra, ty chyba już wisisz i umierasz. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tamten generator na pewno zostanie zrobiony. No i znowu, no nie trafiłem, no znowu nie. Dobra, mamy Trickstera, tego niby najlepszego. No. Co się kreuje na tego najlepszego.
Dobra, tam jest najdalej, w sensie najdalej od tych silników. Co też jest spoko w miarę. Chociaż przy silnikach lepiej by było go powiesić, bo byśmy stale patrolowali go. Ale trudno. Dobra, musimy teraz ten generator i zobaczyć od razu. Dobra, skopmy go. I wracamy teraz do naszych przyjaciół. Oni gdzieś tu powinni być. Gdzieś tu powinni być. Tam. No dobra, no trudno już. Musimy pilnować generatorów. Ten jest nietyknięty. No, tak jak mówiłem. I najgorzej jest to, że tutaj są te dwie bramy bardzo daleko od siebie. Ale spokojnie, dobra. No i znowu go nie, tras nie trasnęło nawet. No kora, cholera jasna, Boże. Nie no chłopie, ty naprawdę zginiesz. Ty musisz zginąć. Nie ma wyboru. Dobrze ci tak, leż. A to nie ty, to ty Trickster miał leżeć. Nie ty. No dobra, ty też możesz. Byleby było dwa do dwóch minimum. Dobra, kolega już zmarł sobie. O i taki kolega, taki kolega. I nagle ucieka już, jak się coś dzieje, co? O, jak mi nie przykro. Dobra, nie był to może najlepszy meczyk kanibalem, Leatherface'em, no nie był to najlepszy meczyk, tak jak mówię. Ale przynajmniej jest dwa do dwóch. Co mogę powiedzieć? Dziękuję, że oglądacie, trzymajcie się, hej.